Shalom, shalom, Strażnica Serca. Dzisiaj chciałabym czytać rozdział szósty pierwszej Mojżeszowej w przekładzie Szymona Budnego. Zacznę to od razu robić, bowiem mamy pe- pewne rzeczy tutaj do omówienia. W skrócie, bowiem jeżeli chodzi o pewne sprawy nefilimów i olbrzymów, to są bardzo kontrowersyjne rzeczy. Oczywiście ja mam też swój pogląd na ten temat. No i oczywiście będziemy to potem omawiać. A więc rozdział szósty. A potem poczęli się ludzie mnożyć na ziemi, a sporo córek się im narodziło. I ujrzeli synowie Boży, że córki człowiecze cudne były i spojmowali sobie za żony wszystkie, które obrali. I rzekł Jahwe, nie będzie się swarzyć, męczyć duch mój w człowieku na wieki, gdyż też jest ciało, lecz będą dni jego sto dwadzieścia lat. Olbrzymowie byli na ziemi w te dni, a też gdy weszli, zbliżyli się synowie Boży do córek człowieczych, wtedy narodziły im tych mocarzów, którzy od wieków byli mężowie sławni. I ujrzał Jahwe, że jest wiele złości człowieczej na ziemi, a każda duma myśli serca jego to tylko złość po wszystkie dni. I kajał się, ubolewał Jahwe, że uczynił człowieka na ziemi i żałował w sercu swym. I rzekł Jahwe, zgładzę z oblicza ziemi człowieka, któregom stworzył, od człowieka aż do bydlęcia, aż do gadziny i aż do ptactwa niebieskiego, bo kaję się, ubole, kaję się, ubolewam, żem je uczynił. Ale Noe znalazł łaskę w oczach Jahwe. Te są rozrodzenia Noego. Noe, mąż sprawiedliwy, doskonały był w wiekach swych, przed Bogiem chodził Noe. I spłodził Noe trzech synów, Sema, Chama i Jafeta. Skaziła się ziemia przed obliczem Bożym i napełniła się ziemia niesprawiedliwością. A tak Bóg ujrzał ziemię, a oto skażona była, bo skaziło było wszelkie ciało drogą swoją na ziemi. I rzekł Bóg do Noego, koniec wszelkiemu ciału przyszedł przed mym obliczem, bo napełniona ziemia niesprawiedliwością od oblicza ich, a oto ja wytracę ich wraz z ziemią. Zbuduj sobie skrzynię, arkę z drzewa geforowego, przegrody poczynisz w skrzyni i osmolisz je wewnątrz i z nadworza zewnątrz smołą. I tak ją uczynisz. Trzysta łokci będzie długość skrzyni, pięćdziesiąt łokci szerokość jej, a trzydzieści łokci jej wysokość.
Okno zrobisz w skrzyni, a na łokciu wysokości zawierzysz, zasklepisz je na wierzchu i drzwi skrzyni z boku jej uczynisz, piętra wspólnie, spodnie, dolne, wtóre, drugie i trzecie uczynisz w niej. A oto ja przywiodę potop wodny na ziemię, aby wytracił wszelkie ciało, w którym jest duch żywy pod niebem. Wszystko, co na ziemi, pozdycha. I postawię przymierze moje z tobą i wejdziesz do skrzyni, ty i synowie twoi, i żona twoja, i żony synów twoich z tobą. I z każdego zwierzęcia, i z każdego ciała istnienia, dwoje z każdego rodu, wywiedziesz do skrzyni, aby przeżyły z tobą samiec i samica to będą. Z ptactwa wedle rodzaju jego i z bydła wedle rodzaju jego. Ze wszelkiej gadziny ziemnej wedle jej rodzaju, dwoje z każdego rodzaju przyjdzie do ciebie, aby żywo było zachowane. A ty nabierzesz sobie waszego pokarmu, który jadają, i położysz u siebie tak, że będziecie tobie i im strawą. I uczynił Noe wszystko, jak mu rozkazał Bóg, tak uczynił. Teraz jest taka sprawa, że e, oczywiście w tym e, rozdziale jest parę wytłumaczeń, które powinniśmy tutaj ogarnąć. Ja bym, ja tutaj sobie podkreśliłam właśnie um, parę tych takich zdań czy wyrazów, które są bardzo ważne z hebrajskiej perspektywy. To znaczy i ujrzeli synowie Boży, Benai Elohim. Synowie Boży byli zawsze, byli za, to, to byli zawsze, to byli zawsze aniołowie. Bardzo wielu krytyków właśnie tej teorii, że to byli upadli aniołowie, myślą, że to byli jacyś wielcy mocarze czy królowie mocarscy i tak dalej. Ale pamiętacie historię Dawida i Goliata. Goliat był olbrzymem. To znaczy w tej sekwencji D N A musiało coś się zmienić, bowiem, bowiem olbrzym, jeżeli byli olbrzymi na świecie, to znaczy, że mieli całkiem inne D N A niż normalny człowiek. Drugi argument tego, że to nie byli aniołowie, mówi, że aniołowie nie byli seksualni, nie, nie mają płci w Biblii. To jest prawdą, tylko że aniołowie mogą się materializować. Tak samo jak szatan jest ograniczony w tym, co on umie, ale umie się tak samo materializować, demony nie, ale on umie się materializować.
Tak samo właśnie aniołowie mogą się materializować. I ja Wam polecam bardzo. To jest, ta książka jest po angielsku, ale ta książka jest von Joseph Lumpkin i The Books of Enoch. Enoch cytuje wiele apostołów, na przykład Juda. I ja uważam, że nie wiem, kto wyjął Enocha z regularnej Biblii, z sześćdziesięciu sześciu ksiąg, ale ja myślę, że Enoch był pierwszym takim, taką historyczną, uniwersalną bibliografią wydarzeń. Także o Enochu pisane jest tak samo w pierwszej Mojżeszowej, że on, on chodził z Bogiem i Bóg go po prostu wziął, to znaczy porwał. Ci, którzy uważają, że porwanie będzie miało miejsce przed uciskiem, to jest też ich argument. Ale ta, ta, ta książka Enoch Joseph Lumpkin jest bardzo, bardzo dobra, bo ona nawiązuje od razu, ma sekwencje biblijne. Na przykład tutaj otworzę taki pierwszy rozdział tego. Na przykład The First Book of Enoch. I ja to teraz przetłumaczę z angielskiego, że ta mowa o błogosławieństwa Enocha, który błogosławi wybranych i sprawiedliwych, którzy będą żyć w czasach ucisku, jak wszyscy ci niesprawiedliwi będą z ziemi, z ziemi wyniszczeni, wzięci z ziemi. I to jest od razu the Revelation, to znaczy objawienie dwadzieścia jeden, siedem, werset siedem i osiem. I to jest to wytłumaczenie tego, tego, um, um, tego pierwszego, pierwszego wersetu. Oczywiście na pier-, ten pierwszy werset jest od pierwszego do siódmego. E, na przykład siódmy werset mówi, że ziemia będzie kompletnie um, zniwelowana i będzie, i będzie zniszczona i będzie to sąd nad wszystkimi. E, także ja polecam e, tego Enocha. Ja to potem jeszcze tak troszeczkę oświetlę tutaj. Book of Enoch, the books, Books of Enoch is the first, pierwszy, drugi i trzeci book. I um, książka of Fallen Angels, also upadłych aniołach, I tak dalej, i tak dalej. Bardzo, bardzo to polecam. A więc Benai Elohim, synowie Boży, dla mnie osobiście jest to tak bardzo logiczne, bowiem jeżeli aniołowie mogą się materializować, to oczywiście, oczywiście to zrobili. Tutaj też pisze, że duch mój w człowieku na wieki nie będzie, gdyż jest to też ciało, lecz będą dni jego sto dwadzieścia lat. Niektórzy mówią, że życie człowieka będzie sto dwadzieścia lat. Nie. Bóg dał sto dwadzieścia lat czasu, by ludzie się nawrócili. I to zło było tak potężne. Ja uważam, że to tak samo były manipulacje jakieś genetyczne, bo my nie wiemy dokładnie. Jeszua mówi, że koniec tych naszych dni będzie jak w czasie Noego. Jeżeli widzimy ten, tą, tą postępującą technologię, którą teraz mamy, to widzimy, w jaki sposób już naukowcy mogą manipulować nasze, nasz genom, nasze D N A. Także ja uważam, że wszystko to, co pisze Bóg w książce Enocha i to, co pisze w skrócie w sumie w szóstym rozdziale, jest bardzo ważne. Teraz um, ja mam tutaj taki bardzo e, fajną stronę, to jest um, Boże Pytania. I um, tutaj jest właśnie, kim byli synowie Boga i córki ludzi opisani w Księdze Rodzaju sześć, jeden do czterech. Ja to troszeczkę przeczytam, to jest God Question, możecie iść na tą stronę po polsku i to jest ta odpowiedź. Księga Rodzaju sześć, jeden, cztery mówi nam, i to jest cytowane teraz, wyrosłe na olbrzymy, o tych olbrzymach, prawda? To, co ja już cytowałam z Biblii Szymona Budnego. Trzy pierwsze sposoby ujęcia tożsamo-, tożsamości synów Bożych, ten Benai Elohim, to po pierwsze, że byli upadłymi aniołami, po drugie, byli wielkimi władcami lub po trzecie, byli pobożnymi potomkami Seta, którzy żenili swoje córki i synów z bezbożnymi potomkami Kaina. Pierwsza wersja wynika z faktu, że w Starym Testamencie określenie synowie Boży zawsze dotyczyło aniołów. Księga Hioba jeden, sześć, potem Księga Hioba dwa, jeden i Księga Hioba trzydzieści osiem, siedem. Podstawowym problemem w tej teorii jest fakt, że Ewangelia według Mateusza dwadzieścia dwa, trzydzieści mówi, iż aniołowie się nie żenią. Biblia nie daje nam żadnego powodu, byśmy wierzyli, że anioły mają jakiś ród lub mogą się rozmnażać. Punkt widzenia drugi i trzeci nie są problematyczne w tej kwestii. To znaczy tutaj jest mowa o tym, że aniołowie nie mogą się rozmnażać, prawda?
Fakt ale, że byli, że, że byli ci olbrzymi, no w jakiś sensie musiało, musiał tą D N A się zmienić, jeżeli faktycznie tacy, tacy ludzie o takiej wysokości jak Goliat na przykład byli na ziemi. To znaczy coś w tym jest, nie można zaprzeczyć. To są tylko kwestia teorii. Jak faktycznie jest, możemy spekulować. Ja jestem za, że w sumie materializacja aniołów spowodowała, spowodowała, że i tutaj pisze, że, że wiele tych aniołów wzięło sobie ludzkie kobiety. To znaczy każdy sobie może sam sprawdzić i sam w jakiś sposób wyregulować, za jaką teorią można iść. To było to. Biblia nie daje nam żadnego powodu, byśmy wierzyli, że anioły mają jakiś ród. To już teraz to właśnie czytałam. Słabe strony drugiego i trzeciego punktu widzenia polegają na tym, że żenienie się zwykłych mężczyzn ze zwykłymi kobietami nie tłumaczy, dlaczego ich dzieci były olbrzymami, to co ja właśnie teraz mówiłam, lub mocarzami, mający sławę w owych dawnych czasach. Co więcej, dlaczego Bóg zdecydował, by zesłać potop na ziemię, księga, to jest Księga Rodzaju sześć, pięć i siedem, które czytałam, skoro Bóg nigdy nie nakazał wykorzystywania pełnych moc, mocy mężczyznom lub potomkom Seta, by żenili się ze zwykłymi kobietami lub potomkami Kaina. Mający przejść sąd opisany w Księdze Rodzaju jest powiązany z tym, co wydarzyło się w Księdze Rodzaju sześć, jeden, cztery. Jedynie pełne plugastwa i zepsucia, i zepsucia um, upadłych aniołów ze zwykłymi kobietami może uzasadnić taki ostry sąd. Właśnie tutaj jest taka sytuacja, że dlaczego, dlaczego Bóg tak bardzo, tak wyniszczył absolutnie, absolutnie całą, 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 całą ziemię. Tylko osiem ludzi zostało tutaj uratowanych, prawda? Słaba strona punktu pierwszego właśnie o tym polega na tym, że jak mówi Ewangeliu Świętego Mateusza, przy zmartwychwstaniu bowiem nie będą się ani żenić, ani za mąż wychodzić, że będą jak aniołowie Boży w niebie. Jednak słaba strona tego punktu może zostać przezwyciężona przez myśl, że tekst ten nie mówi wyraźnie, anioły nie są w stanie się żenić. Raczej chodzi tu tylko o to, że anioły nie żenią się. Po drugie, Ewangelia Świętego Mateusza dwadzieścia dwa trzydzieści dotyczy aniołów w niebie. Nie dotyczy ona upadłych aniołów, którym nie zależy na ustalonym przez Boga porządku i które aktywnie starają się przeszkodzić w wypełnieniu się Bożego planu.
To, że anioły świętego Boga nie żenią się ani nie mogą uprawiać seksu, nie oznacza to, że to samo tyczy się szatana i jego demonów. To znaczy ja uważam, że z upadłymi aniołami jest troszeczkę inaczej. Oni stracili w pewnym momencie tą moc. Oni zostali strąceni na ziemię. No i oczywiście w pewnym momencie stracili te zwierzchnictwo, bo szatan przecież był największym, najpiękniejszym cherubem, prawda? Także ja uważam, że to jest bardzo dobry argument potwierdzić, że olbrzymi powstali ze związku kobiet ludzkich razem z upadłymi aniołami. Zatem pierwsza z trzech wymienionych opcji jest najbardziej prawdopodobna. Oczywiście twierdzenie, że anioły nie mają płci, a zaraz potem nauczanie o upadłych synach Bożych, którzy rozmnażali się przez kontakt seksualny z kobietami, jest ciekawą niekonsekwencją. Jednak podczas gdy anioły są istotami duchowymi, list do Hebrajczyków jeden czternaście, mogą się one pojawić w ludzkiej postaci, tak jak już powiedziałam, mogą się materializować. To jest z Marka szesnaście pięć. Mieszkańcy Sodomy i Gomory chcieli zgwałcić dwa anioły, które przebywały z, lot, z Lotem. Jest prawdopodobne, że anioły przybierają ludzką postać i posiadają wtedy nawet ludzkie narządy rozrodcze. Mogą więc zatem uprawiać seks. Dlaczego upadłe anioły nie miałyby robić tego częściej niż inne? Wydaje się, że Bóg uwięził upadłe anioły, które popełniły grzech, tak, aby inne upadłe anioły nie grzeszyły podobnie, co opisuje list Judy. To jest tylko jeden list, to jest ten werset szósty w Judzie. Wcześniej tłumacze hebrajscy, apokryfy i pisma podające się za listy apostołów są jednomyślne co do twierdzenia, że upadłe anioły to synowie Boży, o których mowa w Księdze Rodzaju jeden do cztery. To jednak w żadnym wypadku nie zamyka debaty. Myśl, że Księga Rodzaju sześć, jeden, cztery mówi o upadłych aniołach, które spotykały się z kobietami, ma wiarygodne podstawy rzeczywiste, gramatyczne i historyczne. Jak już powiedziałam, zajmijcie się tym Buchem Enocha. Ja czytam właśnie te apokryfy z wielką przyjemnością. To jest Jubileusze i Jareda, i Enocha, bo tam historycznie można bardzo, bardzo wiele rzeczy um, uzupełnić do czytania Biblii. Niektórzy mówią, że to jest grzech czytać takie, takie rzeczy. Ja uważam, że to jest, to jest nonsens. I ja czytam to, bowiem chcę poznać Biblię z tej naprawdę głęboko, głębokiej hebrajskiej perspektywy. Oczywiście to zajmie jeszcze tysiąc lat. <laughs> Dobra. Następne, następna sprawa jest taka, że tutaj um, chodzi o tą Arkę Noego.
I oczywiście już wtedy wiedział Noe, jakie są zwierzęta czyste i jakie nieczyste. To znaczy Bóg, tak samo jak przy Ablu i Kainie, Kain wiedział, jak ma ofiarować Bogu. Kain tak samo wiedział, jak ma ofiarować Bogu, tylko tego nie zrobił. Tak samo już Noe wiedział dokładnie, jakie są czyste i nieczyste, i nieczyste um, zwierzęta. Oczywiście um, to by było w sumie wszystko, um, co można by było w tym krótkim rozdziale wytłumaczyć, ale polecam naprawdę Buch Enocha, by wciągnąć się właśnie w tą, w tą tematykę. Dobra, to, to by było um, wszystko na dzisiaj. Życzę Wam dobrego wieczoru, wielkiego szalom i do następnego razu z rozdziałem siódmym. To jest moja dakelina tutaj, która jest, musi wyjść. Szala, szalom i do następnego razu.